Siemanko, jestem X J-Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe i witam was serdecznie w mojej serii z kompanami. Dziś zajmiemy się tematem kubrowów. Obecnie mamy chyba sześć różnych rodzajów kubrowów, ale ja chciałbym zacząć od tego, jak zdobyć Kubrowa. Przede wszystkim musimy wybrać się na jakąkolwiek misję na Ziemi. No, dobra, nie chodzi mi tutaj na przykład o przejęcie czy obronę. Taką misję typu eksterminacja właśnie, na której mamy... Ta mapa jest bardziej otwarta i ma swoje różne pomieszczenia. Najbardziej polecam właśnie mapę E-Prime. Jest to eksterminacja, na której właśnie najczęściej możemy natknąć się na miejscach, z których zdobywamy jaja kubrowów, ponieważ jest to niezbędny właśnie element do zdobycia Kubrowa. O, i tutaj już niestety zniszczyłem y, leże Kubrowa. E, właśnie niszcząc leża kubrowów, o, one tak wyglądają, niszcząc leża kubrowów mamy szansę na to, że wyleci nam y, jakiś, właśnie jakieś jajo Kubrowa. Przy okazji wybiegają z nich zaniepokojone same kubrowy dzikie i z nich możemy zdobyć mody właśnie do naszych towarzyszy. Jeszcze spróbuję, mam nadzieję, że mi takie jajko wyleci właśnie w tej misji, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Przy okazji zapamiętajcie sobie miejsca, w których te leża teraz tutaj likwidowałem, ponieważ one zawsze pokazują się w tych samych miejscach. Jeżeli nie ma tego y, takiego leża w danym miejscu, to oznacza, że trzeba po prostu poszukać innego charakterystycznego miejsca i wtedy poszukać tam leży. No niestety teraz trafiłem na tylko albo aż sześć, bo czasami zdarza się na mapie, że natrafimy tylko na dwa leża, czasami nawet jest ich dziesięć. No nie zdobyłem teraz żadnego jajeczka, ale widzimy się u mnie na statku i tam przekażę więcej informacji na ten temat. Przede wszystkim, aby móc stworzyć kubrowe i też oczywiście tym samym nawet kawaty, musimy pomyślnie ukończyć misję Skowyt Kubrowa. Misję tę otrzymamy po wykonaniu wszystkich misji z przekaźnika na Wenus prowadzącego do Merkurego i jest to jako jedna właśnie z nagród.
A także potrzebujemy wspomnianego już przeze mnie jaja Kubrowa. Potrzebny jest nam też rdzeń mocy inkubatora, który oczywiście też potrzebujemy do stworzenia kawata. Potrzebne nam jest oczywiście też wolne miejsce w stazie. Możemy sobie takie miejsce wykupić za dziesięć platyn oraz nie możemy mieć żadnego aktywnego zwierzaka w czasie, gdy chcemy sobie coś wyinkubować. Generalnie obecnie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, tak? Powiedziałem na początku chyba, że mamy sześć różnych kubrowów. A nie, jednak, przepraszam, sześć. Zniknęła mi na, na chwilę Chisa, <clears throat> a więc są to kubrowy Chisa, Huras, Sunika, Sahasa, Raksa oraz Taran Helminth, czy jakoś tak to się zwie. Jest to właśnie Kubrow y, zainfekowany, którego sobie możemy stworzyć, właśnie posiadając na Warframe'ie taką cystę. Jak widzicie, taki guz. On nam się tworzy chyba albo automatycznie po stworzeniu y, jakiegokolwiek nowego Warframe, albo po pierwszym naszym spotkaniu z Nilusem, który nas łączy ze sobą linką i w ten sposób zakaża właśnie cystą. I w tym wypadku właśnie możemy sobie stworzyć inkubację i możemy dodać cystę. W ten sposób możemy się jej od razu pozbyć i stworzyć sobie takiego uroczego brzydalka, którego za sekundkę zaprezentuję. O, może nam się stworzy właśnie taki oto piękny Kubrow. Widać, że on jest taki troszeczkę dziwaczny, <laughs> zainfekowany. Taką możliwość otrzymamy po wykonaniu misji z Nidusem. I przy okazji też szybko zaprezentuję, jak pozbyć się właśnie takiej cysty, gdy już nam się taka cysta właśnie rozwinie, czyli będzie już miała taki swój ogonek. Musimy wejść do pomieszczenia po lewej stronie w naszy, na naszym statku i tutaj usuń... Co to jest? Terbiel. No, nie terbiele. Może cysta to jest po angielsku, ale po polsku jest to terbiel. Siadamy sobie tutaj na tronie. Macka na sobie łapie i przebija nam szyję. I teraz tak, po kolei. Generalnie, jeżeli chodzi o kubrowy, różne mogą nam się wykluć od małego, chudego, po dużego, grubego. Zaraz po krótkich cięciach wam to zaprezentuję. No, kubrow może być albo taki masywny, to jest właśnie też taki dosyć średniej wielkości.
O, może to być też taki troszeczkę większy, masywny Kubrow, aczkolwiek nie jest to też jeszcze największy. Mam nadzieję, że posiadam takiego naprawdę bardzo dużego Kubrowa, żeby wam go zaprezentować, taki duży, masywny. Hmm, no cóż, nie mogąc znaleźć takiego innego specyficznego Kubrowa, po prostu pokażę wam, jakie mam genotypy do różnych Kubrowów. O, może to być też taki kościsty. O, właśnie kościsty, wysoki, trochę mniejszy. O, jeszcze zupełnie, jeszcze, jeszcze bardziej <laughs> kościsty, jeszcze mniejszy. To wszystko zależy od tego. O, albo taki kościsty naprawdę bardzo, bardzo duży. Szukałem właśnie, o, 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 o. To jest chyba, tak. Tak, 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 tak. To jest chyba największy Kubrow, jakiego posiadałem w swojej kolekcji. Ale niestety, no nie mam takiego naprawdę bardzo dużego Kubrowa, żeby wam zaprezentować takiej wielkości, takiego wielkości właśnie mojej zemsty, tylko że jeszcze grubego. No naprawdę wtedy imponująco wyglądają takie Kubrowy i są też dosyć w cenie mimo wszystko na tradzie. Genotypy takich Kubrowów są w cenie, zwłaszcza jeżeli jest to na przykład dodatkowo lotus albo tricolor z rzadkimi złotymi albo czerwonymi kolorami. W każdym razie przejdźmy też właśnie do specyficznych umiejętności Kubrowów. I tak jak w przypadku właśnie kawatów czy naszych strażników, każdy kompan, którego sobie stworzymy, czy wyhodujemy, czy też w przypadku Moa, każdy właśnie nasz oddzielny kompan posiada swoje specyficzne mody, które dostaje w momencie, gdy go sobie właśnie wytworzymy, wyhodujemy. I tak właśnie w przypadku Kubrowa Chesa są to dwa mody, jest to unieszkodliwienie i szukaj. Unieszkodliwienie daje nam to, że Kubrow gryzie dłoń przeciwnika w zasięgu dwudziestu metrów, powodując upuszczenie broni. Oraz mod Szukaj. Kubrow ma czterdzieści pięć procent szans, aby zdobyć dodatkowy łup z pokonanego wroga lub z pojemników co dziesięć sekund w zasięgu trzydziestu metrów. Jeżeli chodzi o Kubrowa Hurasa, on posiada, każdy generalnie Kubrow posiada dwa swoje mody. Huras posiada podchody i łowy. Kubrow ukrywa siebie oraz swojego właściciela, aby zaskoczyć wroga znajdującego się w zasięgu dwudziestu czterech metrów. Oraz łowy. Kubrow szarżuje na wroga, powodując sto sześćdziesiąt punktów obrażeń każdemu przeciwnikowi w zasięgu mocy.
W przypadku Kubrowa Sahasa mamy mody kopanie i zajadłość. Kopanie: Kubrow wywęsza zakopane przedmioty i wykopuje je. dwieście siedemdziesiąt procent szans na powodzenie. No, trochę dużo, <laughs> ale im więcej, tym lepiej. Przynajmniej na pewno zawsze coś wykopie. Oraz zajadłość pozwala Kubrowowi na wykonanie ataków kończących na ofierze sto pięćdziesiąt procent obrażeń do bicia. Jeżeli chodzi o Kubrowa Raksa, on posiada mody ochrona oraz wycie. Ochrona daje nam to, że Kubrow przybywa z odsieczą, regenerując tarczę swojego właściciela o trzysta punktów, oraz wycie. Kubrow wyje przeraźliwie, wywołując panikę u piętnastu wrogów w zasięgu dwudziestu czterech metrów na szesnaście sekund. I jeżeli chodzi o Kubrowa Sunikę, on posiada dwa mody, jest to dzikość i spuszczenie ze smyczy. Dzikość pozwala Kubrowowi na wykonanie ataków kończących na ofierze sto pięćdziesiąt procent obrażeń do bicia, no czyli to samo co posiada Kubrow Raksa, oraz Kubrow chwyta cel V I P w zasięgu sześćdziesięciu metrów, przewracając go na podłogę. I oczywiście nie zapominając też o naszym zmutowanym Kubrowie Taranie Helminith. On też posiada swoje specyficzne mody. Jest to ssawka oraz taranowanie. Ssawka. Taran Helminith uderza ssawką przeciwnika niczym batem w zasięgu trzydziestu metrów, przeciągając go i zadając sto punktów obrażeń, oraz taranowanie. Taran Helminith szarżuje na wroga, zadając sto sześćdziesiąt punktów obrażeń wszystkim na swojej drodze. Oraz nasz Taran posiada specjalny mod dostępny na jednym z otwartych światów. Jest to szczep gorączki. Taran Helminith zyskuje trzydzieści procent obrażeń za każdą cystę. No dobrze, i teraz czym jest ta cysta? Myślałem, że cystą jest ten, jest ta gulajka, którą mamy na szyi, ale zapewne za sekundkę albo już na ekranie pojawił się właśnie opis cysty oraz jest to w ogóle zestaw Helminit, który po tym jak zdobędziemy wszystkie cztery mody, jego statystyki też się zwiększą. I tutaj co to nam daje? Rozrost cyst w liczbie dwóch w przeciągu sześciu sekund, które co dwadzieścia pięć sekund pękają, wywołując czerwia. No dobrze, to wszystko, jeżeli jeszcze się nie pokazało, to właśnie teraz widzicie na ekranie, o co z tym wszystkim, o co z tymi y, cystami i czerwiami chodzi. Tym razem też nie będę prezentował wszystkich umiejętności kubrowów, ponieważ zajęłoby to naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu.
Mam nadzieję, że nie, nie będziecie mieli mi tego za złe, właśnie wręcz przeciwnie, że filmik się mimo wszystko nie przedłużył. A tymczasem, jeżeli ten filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, klikajcie subskrypcję i dzwoneczki, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych poradników. A tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!